1 sierpnia w Starostwie Powiatowym w Kościerzynie starosta Alicja Żurawska wraz z radnym powiatu bytowskiego Krzysztofem Sławskim spotkała się z Andrzejem Bystroniem, radnym powiatu kartuskiego, który prosi o składanie swojego poparcia w przygotowanej petycji, która dotyczy modernizacji drogi w Rębiechowie w kierunku ulicy Słowackiego w Gdańsku.
Ta obecna droga, chociażby jakość tej drogi jest bardzo dobra, ona nazywa się dzisiaj Nowatorów. Potem ci mieszkańcy poruszają się rondem turbinowym i ulicą Budowlana, która jest bardzo zła technicznie, chociaż będzie przebudowywana. Ale chodzi mi o tych mieszkańców, którzy korzystają z lotniska. Rocznie było w 2018 5 milionów mieszkańców bez 20 tysięcy i to są mieszkańcy, uważam, nie tylko Trójmiasta i Warmii Mazur, którzy jadą autostradą jedynką czy tam szóstką z Koszalina, ale jadą również w stronę Kartuz i Żukowa i uważam, że nasi obywatele powiatu kartuskiego, chojnickiego, bytowskiego i kościerskiego zasługują na to, aby ta droga była bezpośrednio połączona z lotniskiem.
Taka inwestycja spowoduje polepszenie połączenia Kaszub z lotniskiem w Gdańsku. Jak wiadomo, to nie jedyna droga, która wymaga przebudowy. Wierzymy zatem, że takich inicjatorów jak wcześniej wspomniany radny będzie znacznie więcej.